Siemaneczko, z tej strony Artur Górecki z lokalnego sklepu Centrum Gier Pegas z kolejną krótką, aż treściwą recenzją gry planszowej. W tym wypadku gra Lisek Urwisek jest grą detektywistyczną. Jest grą pięć plus dla dwóch, od dwóch do czterech osób, w której rozwijamy właśnie nasze zdolności dedukcji, ale w tym wypadku, w odróżnieniu od większości gier planszowych, gramy jako zespół. Razem wspólnie musimy odkryć, kim jest Lisek Urwisek, żeby jako drużyna pojmać go i zaprowadzić przed oblicze sprawiedliwości. O czym właściwie i jak się gra, sam tytuł. W grze Lisek Urwisek ścigamy sobie złego liska, który ucieka przez planszę. Żeby zaprowadzić go przed oblicze sprawiedliwości, musimy odkryć, kim on właściwie jest, żeby lokalne władze jakoś właśnie poinformować. W trakcie rozgrywki losujemy sobie jedną kartę Liska Urwiska, które może być jedną z postaci, które gdzieś tam są w miasteczku. Są to po prostu różne postacie, będziemy je na kartach widać, widzieć, ale o tym zaraz. Taką kartę Liska wkładamy sobie do specjalnego takiego deszyfratora i o nim, on będzie naszą główną zabawką podczas rozgrywki. W trakcie gry jesteśmy sobie kapelutkiem, takim detektywistycznym, który trochę odzwierciedla, że to my jesteśmy tym detektywem. W swojej turze bierzemy trzy kosteczki i nimi rzucamy. Jeżeli wypadnie jakiś symbol, znaczy właściwie, żeby móc coś zrobić, musi być na wszystkich kostkach ten sam symbol. Rzucamy sobie raz i możemy jeszcze dwa razy spróbować rzucić jeszcze raz jakąś kostką. Czyli bierzemy sobie tę kostkę, na niej jest łapka, rzucamy jeszcze raz i jeszcze raz. O, tym razem mi się na przykład nie udało. Na kostkach są różne symbole, są dwa razy symbol oczka, symbol nóżek. To oznacza, że lisek wykorzystuje moment naszej nieuwagi i porusza się do przodu o trzy pola. Potem kolejny gracz gra swoją turę, czyli tak jak ja bym powiedzmy był tym czerwonym kapelutkiem, teraz ktoś by był tym niebieskim. Rzuca kosteczkami. No i znowu mamy dwie kosteczki ze stópkami. Możemy tą rzucić jeszcze raz i jeszcze raz. No i znowu nie udało mi się, lisek porusza się o trzy pola. Ale jeżeli uda nam się doprowadzić do takiej sytuacji, że na wszystkich kostkach będzie ten sam symbol, na przykład tutaj są trzy stópki, to możemy jakimś naszym kapelusikiem poruszyć się o trzy pola, raz, dwa, trzy po planszy i zdobyć jakąś poszlakę. Poszlakę, tak jak tutaj cylinder, wrzucamy do naszej, naszego deszyfratora i odkrywamy sobie tutaj takie coś. Jeżeli byłaby tutaj zielona kuleczka, oznaczałoby to, że nasz lisek, który jest tutaj na karcie, ma cylinder. Jeżeli nie ma zielonej kuleczki, od razu wiemy, że na przykład ten tutaj pan Gerwazy z kapeluszem nie jest naszym liskiem urwiskiem, więc możemy go już na bok odłożyć. No bo Gerwazy ma cylinder. Potem kolejną z rzeczy, które robimy, jak rzucimy trzy oczka na kartach, na kostkach, możemy odkryć kolejne dwie postacie.
Na planszy. Naszym celem jest właściwie odkrycie większości z tych postaci i odkrywanie kolejnych poszlak, żeby móc sprawdzać, czy lisek urwisek posiada właśnie taki przedmiot. Czyli tak jak jest tutaj stokrotka, mogę sobie wyciągnąć i sprawdzam. Nie ma zielonego, zielonej kulki, oznacza, że lisek nie ma stokrotki, więc kolejne postacie, tak jak tutaj Celina ze stokrotką, są odrzucane metodą eliminacji. Naszym celem jest ostateczne wskazanie, która z postaci posiada dane przedmioty, żeby odkryć, kto jest liskiem urwiskiem. Ostatnią zasadą, której w sumie nie dodałem, jest to, że gra kończy się, jeżeli lisek przejdzie całą planszę. Oznacza to, że tak długo rozwlekaliśmy nasze śledztwo, że lisek bezpiecznie uciekł do jakiejś kryjówki, albo jak w tym czasie uda nam się rozszyfrować, kto jest daną postacią, patrzymy sobie na kartę z tego pomarańczowego dynksu. Jeżeli zgadza się, oznacza to, że rozszyfrowaliśmy liska. Lisek jest jedną z takich fajniejszych gierek, bo w sumie nie musimy jakoś specjalnie skupić się na zasadach, po prostu gramy wszyscy wspólnie. Jest też grą, w której za takich mal, nawet malców możemy wprowadzić już takie elementy większego kombinowania. Może tutaj się rozdzielimy, tutaj pójdziemy po jakąś poszlakę. Może czasami będzie trzeba zaryzykować, kto jest danym liskiem. I jest jedną też z takich gier, która chociaż jest skierowana dla młodszego gracza, miałem w nią przyjemność zagrać z dorosłymi i osobami bardzo lubującymi się w różnego rodzaju powieściach kryminalnych. Tutaj też jest fajna sprawa, bo Lisek ma kilka poziomów trudności. Na tym najłatwiejszym pogramy z młodszym, na tym najtrudniejszym naprawdę będziemy musieli ostro ryzykować, żeby wygrać samą rozgrywkę. Jest jednym z takich tytułów, które oprócz samej grywalności i fajnego pomysłu ma też świetnie wykonaną całość. Ma fajne żłobione kostki, a sam ten deszyfrator zasługuje na olbrzymiego plusa. Także na pewno bardzo mogę polecić Liska Urwiska.